Wiesz, dlaczego nie możesz schudnąć? Masz już dosyć ciągłych diet i kolejnych porażek? Posłuchaj tego. Doktor Judith Beck zidentyfikowała najważniejsze myśli, które nie pozwalają osobom na diecie osiągnąć i utrzymać upragnionej wagi i najistotniejsze myśli sabotujące. Usprawiedliwianie się. Mogę to zjeść, bo... Niedocenianie konsekwencji. Nic się nie stanie, jeśli to zjem. Łudzenie się. Skoro już i tak złamałam zasady, mogę do końca dnia jeść to, na co mam ochotę. Arbitralne zasady. Nie mogę marnować jedzenia. Czytanie w myślach. Przyjaciółka pomyśli, że jestem nieuprzejma, jeśli nie zjem jej ciasta. Przesadzanie. Nie wytrzymam tego głodu. Program doktor Judith Beck uczy skutecznego panowania nad takimi myślami i rozwiązywania różnorakich problemów dotyczących diety i nie tylko. Motywuje także do wprowadzania w życie dobrych nawyków żywieniowych. To właśnie wyróżnia go spośród innych sposobów na schudnięcie. Na czym polega siła terapii kognitywnej w odchudzaniu? Gdy odchudzanie sprawia trudności albo odzyskujemy zrzucone kilogramy, zwykle obwiniamy o to siebie. Jestem za słaba. Brak mi silnej woli. Nie dam rady się odchudzać. Obwiniamy też o to swoje ciało czy dietę. To przez moje problemy z tarczycą, słaby metabolizm, wiek, problemy z kręgosłupem. Ta dieta jest nie dla mnie, osłabia mnie, źle się na niej czuję. Jeśli tak jest i w twoim przypadku, doktor Beck ma przyjemność poinformować cię, że przyczyną twoich niepowodzeń jest zupełnie coś innego. Po prostu nie wiesz, jak się odchudzać. Kiedy się dowiesz, jak stosować dietę, z każdym tygodniem po wejściu na wagę będziesz odczytywać niższe wskazania. Zmniejszy się rozmiar twoich ubrań. Doświadczysz tych wszystkich korzyści, które towarzyszą szczupłej sylwetce. Będziesz mieć więcej energii, więcej pewności siebie, lepsze samopoczucie, większy szacunek dla siebie. Możesz to wszystko osiągnąć i utrzymać już na całe życie. To, że kiedyś ci się nie udało, wcale nie znaczy, że teraz też tak będzie. Możesz raz na zawsze przerwać błędne koło tracenia i odzyskiwania wagi. Dieta doktor Beck uczy, jak unikać oszukiwania siebie, jak skutecznie opierać się pokusom, nawet wtedy, gdy są one w zasięgu ręki czy wzroku, jak radzić sobie z głodem, zachciankami, stresem i negatywnymi emocjami bez szukania pocieszenia w jedzeniu, jak znajdować motywację do aktywności fizycznej, nawet jeśli nie masz do tego naturalnych skłonności. Dowiesz się, jak robić to, co jest niezbędne do skutecznego przestrzegania diety, zmieniając sposób myślenia. Większość osób, które trafiają do gabinetu psychodietetyka, od lat stosuje i zarzuca rozmaite diety.
Wszystkie te osoby łączy jedno – nie potrafią myśleć jak osoby szczupłe. Tych, którzy zmagają się z nadwagą, cechuje mentalność ograniczająca ich działania. Często na przykład myślą: wiem, że nie powinnam tego jeść, ale co mi tam? Nic się nie stanie, jeśli to zjem tylko ten jeden raz. Miałam taki ciężki dzień, zasługuję na zjedzenie tego. Nie mogę się temu oprzeć. Denerwuję się, muszę coś zjeść. Zjadłam coś, czego moja dieta nie przewiduje. Mogę dać sobie spokój z dietą do końca dnia. To takie trudne. Nie chcę być już na diecie. Nigdy się nie odchudzę. Jeżeli któraś z tych myśli brzmi znajomo, dieta doktor Beck jest właśnie dla ciebie. Ten program uczy bowiem, jak radzić sobie z negatywnym myśleniem. Kiedy usłyszysz podszepty typu zjedz, nic się nie stanie, będziesz potrafiła powiedzieć sobie, ależ stanie się, chcę być szczupła. Za każdym razem, gdy jem coś, czego nie powinnam, coraz bardziej prawdopodobne staje się, że w przyszłości znów ulegnę pokusie. Każdy taki przypadek ma znaczenie. Bez sensu się łudzę. Jeśli to zjem, zyskam kilka sekund przyjemności, ale potem będę się czuć okropnie. Potrafię się temu oprzeć. Dużo bardziej chcę schudnąć, niż mieć kilka sekund przyjemności. Dieta doktor Beck opiera się na zasadach terapii kognitywnej, inaczej terapii poznawczo-behawioralnej, najlepiej opisanej i najskuteczniejszej formy terapii słownej na świecie. Terapia ta skupia się na korygowaniu zniekształconego sposobu myślenia i jest skuteczna w leczeniu depresji, niepokoju, zaburzeń łaknienia, otyłości, palenia i innych uzależnień. Co ważniejsze, pacjenci nie tylko odczuwają poprawę w trakcie terapii, ale także utrzymują ją na stałe. Dieta doktor Beck jest skuteczna niezależnie od konstrukcji psychicznej, stylu życia czy sytuacji rodzinnej. Możliwe, że w przeszłości udawało ci się na krótko zmienić swoje nawyki żywieniowe i stracić na wadze. Strategie psychologiczne diety doktor Beck pomogą ci na wiele sposobów. Nauczysz się opierać pokusie podjadania, kiedy masz do czynienia z nagłą zachcianką, głodem, stresem, presją społeczną czy innymi czynnikami. Nauczysz się przestrzegać diety i innych programów bez względu na okoliczności. Te strategie wymagają praktyki, lecz z czasem ich stosowanie stanie się odruchem. Przekonasz się, że przestrzeganie diety i utrata wagi podlegają psychicznym zmianom. Możliwe, że w pierwszym tygodniu czy po dwóch tygodniach stwierdzisz, że stosowanie diety jest proste. Później sprawa się nieco skomplikuje. Pojawią się lub nasilą zachcianki. Wkroczy rzeczywistość. Będziesz się spieszyć, odczuwać stres i emocje. Być może wynajdziesz jeszcze wiele innych przyczyn, by porzucić dietę.
Jeżeli będziesz konsekwentnie stosować nabyte umiejętności, uda ci się przetrwać trudny okres. Dieta stanie się łatwiejsza. Zachcianki i głód osłabną. Nauczysz się radzić sobie ze stresem. Zmienisz swoje nastawienie. W końcu osiągniesz taki stan, że na widok jedzenia, które ci nie służy, będziesz reagować inaczej. Zamiast rozczulać się nad sobą i mówić: szkoda, że nie mogę tego zjeść, to nie w porządku. Zamiast tego odruchowo powiesz: cieszę się, że tego nie jem. W którymś momencie przesuniesz akcent z nie znoszę z czegoś rezygnować na cieszę się, że się nie przejadam. Wystarczy, że codziennie opanujesz jedną umiejętność, tak jak zaleca dieta doktor Beck, a dopniesz swego.
Myśl i chudnij, subskrybuj i bądź na bieżąco.